Cześć, z tej strony Dawid. W dzisiejszym poradniku skupię się na temacie smartfonów dla dziecka. Jeżeli zastanawiasz się, do czego wykorzystuje młodzież telefon, na co zwrócić uwagę przy wyborze tego sprzętu, kiedy kupić pierwszy telefon swojemu dziecku, czy ma być to telefon na abonament, czy na kartę, to świetnie trafiłeś, gdyż w dzisiejszym materiale przedstawię kilka ciekawych argumentów przemawiających do poszczególnych zagadnień. To co? Zabieram ze sobą smartfony i lecę do studia. Zastosowanie smartfona w rękach osoby młodszej jest bardzo szerokie. Są to m.in. nauka i mam tutaj na myśli oczywiście naukę zdalną, odrabianie lekcji, czy też kontakt na przykład z nauczycielem. Dodatkowo młodzież wykorzystuje smartfon do rozrywki. Są to m.in. gry online, słuchanie muzyki, korzystanie z portali społecznościowych, czy też serwisów streamingowych. Również osoby młodsze wykorzystują smartfon do kontaktu z rówieśnikami, rodzicami, czy też, tak jak wcześniej wspomniałem, nauczycielami. Młodzież, poszukując informacji na temat swojego hobby, czy też zainteresowań, również sięga często do smartfona. Jeżeli zastanawiasz się, kiedy zakupić pierwszy smartfon dla swojego dziecka, to według mnie nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi. Dzisiejszy świat jest nowoczesny i naszpikowany technologią, to też widok dzieciaka użytkującego smartfona zapewne nikogo już nie dziwi. Wiele osób decyduje się na zakup pierwszego telefonu w momencie, gdy dziecko uda się do szkoły. Przemawia za tym kilka sensownych argumentów, m.in. bezpieczeństwo, potrzeba dopasowania się do społeczeństwa, czy też łatwiejszy kontakt bezpośrednio dziecka z rodzicem, czy też nauczycielem. Jeżeli natomiast zdecydujesz się już na zakup telefonu dla swojego dziecka, to warto zwrócić uwagę na kilka istotnych parametrów i funkcjonalności. Po pierwsze, rozmiar telefonu. Warto dopasować wielkość wyświetlacza do dłoni dziecka. Zbyt duży telefon będzie powodował niekomfortowe i kłopotliwe użytkowanie. Co więcej, dzisiejsze smartfony mają bardzo wąską ramkę, przez co wyświetlacz zajmuje niemal całą powierzchnię frontową smartfona. W związku z tym spokojnie sądzę, że rozmiar około 6 cali będzie komfortowy w użytkowaniu przez młodzież. Po drugie, wytrzymały wyświetlacz oraz obudowa. U dziecka jest większe prawdopodobieństwo na zbicie ekranu czy też uszkodzenie smartfona, w związku z tym zalecam wyświetlacz z technologią ochrony ekranu, np. Gorilla Glass, im wyższej generacji, tym lepiej. Również plecy warto, aby były wykonane z wytrzymałego materiału, nie polecam szkła.
Po trzecie, bateria. Warto, aby wystarczyła na cały dzień użytkowania. Jednocześnie chciałbym zaznaczyć, aby miała możliwość szybkiego ładowania. Dzięki temu młodzież będzie w stanie naładować telefon na kilka godzin w przeciągu 5-10 minut, czyli mniej więcej tyle, ile trwa przerwa. W przypadku telefonów z systemem Android zalecam baterię o pojemności minimum 3500 mAh, natomiast w przypadku telefonów z systemem iOS z racji lepszej optymalizacji pracy na baterii minimum 2400 mAh. Natomiast jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, to w związku z tym, iż młodzież często magazynuje dużą ilość zdjęć, a także ma zainstalowanych sporo aplikacji, sądzę, iż 128 GB to takie minimum, aby zapewnić długotrwałe użytkowanie sprzętu. Po piąte, aparaty. Szczególnie zwróciłbym uwagę na aparat do tak zwanego selfie. Młodzież często wykonuje właśnie tego typu zdjęcia, w związku z tym warto, aby obiektyw był dobrej jakości, zarówno ten przedni, jak i ten tylny. Minimum 8 megapikseli, a także wysoka jasność obiektywu. Pozwoli to na robienie fajnych zdjęć, którymi będą się mogli pochwalić wśród znajomych. Aby zadbać o bezpieczeństwo dziecka, warto w nowym smartfonie uruchomić tak zwaną funkcję lokalizator GPS. Pokażę to teraz na smartfonie z systemem Android REALME GT Master Edition. Należy uruchomić aplikację Google Maps, zalogować się do konta Google i w prawym górnym rogu wciskamy profil, a następnie udostępnianie lokalizacji. Teraz zaznaczamy nowe udostępnienie i wyznaczamy czas. Albo przez określony czas możemy udostępnić, albo dopóki nie wyłączymy tej funkcjonalności. Następnie zaznaczamy, komu ma być udostępniona nasza lokalizacja i klikamy przycisk udostępnij. Link zostanie wysłany do kontaktu, którego udostępnimy, lub do konta Google, które wybierzemy. Dzięki temu możesz monitorować, gdzie znajduje się aktualnie Twoje dziecko. Jeszcze mam dla Was lifehack. Jeżeli na przykład wychodzisz do restauracji i chcesz się spotkać ze znajomymi, a oni nie wiedzą, gdzie ona dokładnie się znajduje, to w taki łatwy sposób możesz na przykład przez godzinę udostępnić im tą lokalizację. Dzięki temu w łatwy sposób dotrą do miejsca docelowego. W związku z tym, że w internecie znajduje się sporo niebezpiecznych treści, warto zabezpieczyć nowy smartfon przed zagrożeniem dla naszego dziecka. W tym celu warto skorzystać z kontroli rodzicielskiej lub nadzoru rodzicielskiego. W telefonach z systemem iOS wystarczy wyszukać aplikację Nadzór Rodzicielski.
A następnie mamy możliwość jej konfiguracji. Jest możliwość ustawienia czasu przed ekranem. W tym celu po uruchomieniu aplikacji zaznaczamy, czy jest to mój iPhone, czy iPhone mojego dziecka. W przypadku mojego iPhone'a będziemy mogli zdalnie wprowadzać te ograniczenia oraz dostawać raporty. W przypadku iPhone'a mojego dziecka konfigurujemy to w następujący sposób. Możemy zaznaczyć czas bez urządzenia, to znaczy ograniczyć godzinę, w której telefon nie będzie dostępny już dla dziecka, na przykład od 22 do 7. Ustawiam to. Następnie możemy wprowadzić limity w aplikacji w poszczególnych kategoriach. Na przykład w kategorii rozrywka mogę wprowadzić limit, dajmy na to 4 godziny. Następnie jest możliwość też ograniczenia treści i prywatności. Jeżeli chcemy wydłużyć czas, który wprowadzony został przez limity, to należy wpisać kod i następnie po odblokowaniu tego kodu wydłużymy czas możliwości użytkowania smartfona. W przypadku telefonów z systemem Android należy wykonać następujące czynności. Wyszukać aplikację Sklep Play, następnie w prawym górnym rogu klikamy Profil oraz ustawienia. Zakładka Rodzina i tak zwana kontrola rodzicielska. Uruchamiamy ją i wpisujemy kod PIN, który nie należy udostępniać dziecku. Następnie mamy możliwość ustawienia ograniczeń treści gier i aplikacji w zależności od przedziału wiekowego naszego dziecka. Na przykład jeżeli dziecko ma 7 lat, to będą dla niego dostępne tylko i wyłącznie aplikacje, które mają ograniczenie do 7 lat. Klikamy zapisz i gotowe. Karta czy abonament? Mechanizm działania karty jest bardzo prosty i myślę, że pojmie go nawet małe dziecko. Im więcej dzwonisz, SMS-ujesz, korzystasz z internetu, tym środki szybciej kończą się na Twoim koncie. Po skończeniu się środków nie masz możliwości SMS-owania czy też dzwonienia. W takiej sytuacji może być problem nawiązania połączenia z rodzicem przez dziecko, natomiast operatorzy mają tutaj fajne rozwiązanie w postaci możliwości wysłania bezpłatnego SMS-a z prośbą o kontakt. Są to podstawowe reguły, które nauczą dziecko podstaw ekonomii, a także zobrazują, że usługi telekomunikacyjne kosztują. Abonament z kolei pozwoli Ci zazwyczaj uzyskać lepszą ofertę w ramach pakietu rodzinnego. Jeżeli Twoje dziecko potrzebuje dużej ilości transmisji danych, to może takie rozwiązanie będzie lepsze. Dodatkowo nie musisz pamiętać o cyklicznym doładowywaniu telefonu co miesiąc.
Wspomniałem wcześniej, że istnieją technologie, które mają za zadanie wzmocnić ekran smartfona. Jednocześnie zaznaczę, że nie zapewniają one ochrony w 100%. Warto dokupić dodatkowe akcesorium w postaci folii ochronnej lub szkła hartowanego. Dzięki temu zwiększymy bezpieczeństwo wyświetlacza nowego smartfona dla dziecka. Co więcej, warto również zabezpieczyć plecy telefonu. Są dostępne różne etui w różnych wariantach kolorystycznych, także nie tylko zabezpieczą, ale spowodują, że będą one fantastycznie wyglądały. Kolejnym akcesorium, które warto zakupić dla dziecka, jest powerbank. Jeżeli dziecko zapomni na przykład naładować swój smartfon, to warto, aby miało dodatkowe źródło zasilania. Zwróćcie proszę uwagę, aby powerbank spokojnie mieścił się w tornistrze i mógł naładować telefon na przykład dwukrotnie. Dzięki temu nawet na wycieczce szkolnej dziecko będzie miało cały czas dostęp do smartfona. Wspominałem wcześniej, że młodzież często wykorzystuje telefon do robienia zdjęć. Aby te zdjęcia wyglądały atrakcyjniej, warto zakupić tak zwanego selfie sticka. Dzięki temu dziecko będzie mogło wykonać zdjęcie sobie samemu na tle jakiegoś fajnego widoku, czy też jakiegoś budynku architektonicznego. Wspominałem wcześniej, że dzieci wykorzystują smartfon również do rozrywki, między innymi do słuchania muzyki. Aby zwiększyć komfort użytkowania, warto zakupić dodatkowe słuchawki, czy to w wersji bezprzewodowej, czy przewodowej. Po pierwsze, będzie się lepiej słuchało muzyki, a po drugie, będzie możliwość nawiązania kontaktu również z bliskimi, rodziną i przyjaciółmi. Jeszcze jedno akcesorium, o którym chciałbym wspomnieć, to smartwatch dla dziecka. Ma on kilka ciekawych funkcjonalności. Po pierwsze, mamy możliwość nawiązania rozmowy z dzieckiem, gdyż jest tutaj wbudowany zarówno mikrofon, jak i głośnik oraz mamy możliwość włożenia karty SIM. Dodatkowo znajduje się również tutaj lokalizacja GPS, więc rodzic wie, gdzie znajduje się jego dziecko i czuje się bezpiecznie. Jeżeli dziecko poczuje się w niebezpieczeństwie, może skorzystać z tak zwanej funkcji SOS. Za jej pomocą wyśle powiadomienie do rodzica, że jest jakaś niebezpieczna sytuacja, a rodzic może bardzo szybko zainterweniować. Dzięki za obejrzenie materiału. Mam nadzieję, że ten poradnik przyczyni się do wyboru idealnie dopasowanego smartfona do potrzeb Twojego dziecka. Pamiętaj, że zarówno prezentowane smartfony, jak i wiele innych, a także akcesoria znajdziesz właśnie tutaj, w sklepach Media Expert, a także na stronie mediaexpert.pl. Dzięki za obejrzenie materiału. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!